Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami w drugiej tygodniówce listopada. Pierwsza tygodniówka już za mną. Jako że nagrywam to jednym ciągiem, to po prostu musicie mi wybaczyć moje, no wiecie, jakieś odwołania do poprzedniego filmu, bo dla mnie to jest <laughs> jedna ciągłość tak naprawdę. Przed chwilą skończyłam właśnie poprzednią tygodniówkę. Odsyłam Was, jeżeli jesteście ciekawe, jak wyglądała. Nie będę pokazywać, a co? Nie będę pokazywać, możecie sobie zobaczyć poprzedni film z zeszłego tygodnia z soboty. I dzisiaj zrobimy drugą tygodniówkę. Nie wiem jeszcze, jak będzie do końca wyglądała, bo mam plan, ale ostatnio też miałam plan i wyszło coś zupełnie innego niż to, co miałam w planie. Zobaczymy, jak będzie tym razem. Może tym razem uda się zrobić tak, jak zakładałam. A zakładałam, że tutaj będzie z tej strony ten lelonek. Lelonek jest z papieru, słuchajcie... Z jakiego to jest papieru? Wydaje mi się, że to na pewno jest papier AB Studio, ale nie pamiętam, która to jest kolekcja. Czy to jest kolekcja Breeze of the Forest, czy to jest kolekcja Secret Wood? Albo jedna, albo druga. Bo niestety, jak widzicie, nie mam już paska, a to jest resztka, która mi została po albumie. No i planuję tutaj sobie właśnie, od razu go sobie wydziubiemy może. Tutaj sobie planuję przyczepić lelonka. Po drugiej stronie jest po prostu zielony papier, więc nie ma bólu, że tak powiem. Tu będzie sobie taki lelonek właśnie mieszkał. O, chodź tu, lelonku. Bardzo ładny ten lelonek jest swoją drogą. Żeby mu tylko mordki nie oderwać, to będzie dobrze. Dobra. Tu będzie mieszkał sobie lelonek. O tak, o, bardzo ładny lelonek. A tutaj planowałam, to też jest resztka, no też z którejś z tych dwóch kolekcji, ten papier wyciąć sobie z tego taką a la washi i na środku ją mniej więcej, gdzie tu jest środek? Ile to ma? Ile to ma? 25 powiedzmy. 25 na 2 to jest 12,5, nie? Czyli tu jest środek. Czyli jak tu jest środek, to powiedzmy, że tak dotąd raz i pół, raz i pół. Na takim pasku chcemy. Na takim pasku chcemy. I tak to trzeba będzie przyciąć. Znaczy przyciąć. Nie będę tego przycinać, tylko będę to wydzierać, żeby zrobić z tego taki washi. Swoją drogą te górne... A może by te górne tutaj wtedy też tu i tu wykorzystać. Nie jest to zły pomysł. Jest to wręcz bardzo dobry pomysł, bym powiedziała. To będzie na środku, to będzie tutaj. Jakiż to jest dobry pomysł. No, a tutaj będą dni. Tylko może ten środkowy to troszeczkę przydziabiemy jeszcze, bo troszeczkę za gruby wyszedł.
No i widzicie, znowu wyszło coś zupełnie innego niż chciałam, żeby wyszło. O, tu będzie tak, tu będzie tak. I tu planuję weekend, w sensie wiecie, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, a może poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek. Może w ten sposób. Bo poniedziałek, wtorek zawsze więcej tej roboty jest, nie? Chociaż u mnie to akurat różnie bywa. Raz jest tak, raz jest srak, że tak powiem. <laughs> Się nie trafi. Się nie trafi, jak ta robota się rozkłada. Dobra, to sobie trochę przydarłam i z tej strony sobie też trochę przydrę, żeby mi tam nie wystawało. Ja wolę, żeby było troszeczkę krótsze niż żeby trzeba było ciąć później. O, tak o. Tak o i tak o. I zastanawiam się, jak te ramki zrobić. Czy najpierw zrobić ramki, czy najpierw zrobić ten papier? Powiem wam szczerze, że nie wiem. Tutaj tego lelenia na pewno będę chciała. Tylko tu jest tak pusto, nie? Pod tym leleniem. Trochę pusto. Trochę pusto, leleniu, pod tobą. Czy ja mam coś? Mam tego takiego wariata jeszcze. Tutaj można by go wkleić. Dobra, tak zrobimy. O, to jest resztka z zeszłotygodniowego dla was. Z zeszłotygodniowej tygodniówki, że tak powiem, którą robiłam. O, słychać kota w tle. O, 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 dobrze. Jeszcze ci trochę przydziabiemy, żebyś miał mniej tutaj tego, żeby było więcej miejsca na zadania. Okejka. Okejka, dobra. I to będzie tutaj, o, w tej kolejności może. Tam będzie weekend. Tam nawet nie będę robiła rameczki, bo to nie ma sensu. Tu będzie ptok, tu będą te rzeczy. Tutaj mi czegoś coś, tutaj by jeszcze można było wkiełbasić. Albo tam nie robić weekendu, a tutaj zrobić 3. W sensie raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. O, albo tak. To nie jest zły pomysł. To nie jest zły pomysł. <laughs> To jest bardzo dobry pomysł. Tak uczynię. Dobra, ja sobie tutaj przydrę jednak, żeby to nie było takie proste z tej strony. Bo tam, wiecie, przy brzegu kartki to mi nie przeszkadza. Jak tutaj na przykład jest, czy tutaj jest na przykład, to w ogóle mi nie przeszkadza. Ale jak jest tam, to tak nie bardzo. Tylko co tutaj w takim razie będzie? No bo jak tutaj będą dni miesiąc, dni tygodnia, to co zrobimy tam? Bo tak bez sensu, żeby było puste, nie? Chyba że tu zrobimy na przykład poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela.
Tylko znowu sobota, niedziela będą wtedy duże. No to bez sensu, żeby były takie duże. O Boże, jakie problemy. Tośka. <laughs> No bo jak zrobię to nie po kolei, to będzie mi dziwnie wyglądało. No, to nie może być nie po kolei, bo będzie mi dziwnie wyglądało. Chyba że wrócimy do pomysłu tutaj weekend, a tutaj poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek. Tak zrobimy. Tak będzie najłatwiej i najwygodniej, myślę. Dobrze, i co? I może sobie najpierw zrobię te ramki w takim razie. Albo najpierw przykleję to, bo to na pewno będzie tutaj. Nie ma co kombinować. I ostatnio używałam tego anti-cleanena, to teraz sobie użyjemy ciemniejszego, żeby było różnorodnie. Teraz sobie weźmiemy tego Vintage Photo. Wiecie, żeby nie było ciągle tak samo do przybrudzenia. Gąbeczka z Actiona i go sobie tutaj troszeczkę poprzybrudzamy. A brzegi sobie weźmiemy tak jak w poprzednim tygodniu na czarno, bo mi się te czarno, czarno bardzo podoba. Tak, i to będzie tutaj. Ciebie, mój drogi, też troszeczkę przybrudzimy. A w ogóle w listopadzie, słuchajcie, wybywam na weekend do spa. Ale to jeszcze nie ten weekend. <laughs> Nie ten weekend. Nie ten weekend, nie ten weekend. Dopiero następny. Tak i tak, dobra. Czyli najpierw tego wariata. Oczywiście, że jadę po notesie. Standard. Nic nowego, słuchajcie, nic nowego. Dobrze, i lecimy z tym. Co to jest jakieś wrona, jakiś kruk? Jakieś ptaszydło, nie? Dobra. Tutaj sobie damy tego wariata, tylko może wytrę najpierw. Tu sobie powycieramy go trochę, żeby jednak nie było go tak bardzo widać. Wszystko widzicie wy? Wszystko widzicie. Dobra, wydaje mi się, że będzie dobrze. Jeszcze tutaj coś. Ale tam i tak będzie na szaro, to będzie git. Będzie git. Dobra.
Dobra. Ja tutaj przy brzegach przede wszystkim. Klej w taśmie. Ha, klej w taśmie, ale się nauczyłam chyba. Chyba się nauczyłam, słuchajcie. Chyba już nie będzie taśmy w kleju. To jest chyba ten moment w moim życiu. Dobra. Cacunio. Obcinam sobie rożek standardowo. Co by nie odstawało. O, widzę, że za mocno obcięłam. Dobrze, to zrobimy na czarno, nic się nie stanie. Od razu sobie tutaj przyczepimy ten weekend. Chyba nie będę go w ramce robiła. Zostawimy sobie taką pustą przestrzeń po prostu. Zostawimy sobie pustą przestrzeń. Tu mam nazwę dni tygodnia, tu mam nazwę dni miesiąca. I tak, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, prawda? 13, 14, tak jest. Pęsetka, pęsetka, pęsetka. 13 tym razem sobie weźmiemy z dniami, bo w zeszłym tygodniu było bez dni. Teraz dla odmiany weźmiemy sobie z dniami, żeby wiecie, było różnorodnie. 13, 14 i bierzemy weekend. Jest weekend. Ślepa jestem. Tak jest, tak jest krzywo, jak zwykle. Nic nowego. Dobra. I tu będzie miejsce na weekend. Myślę, że spoko. O, myślę, że spoko. Tam sobie coś jeszcze wkiełbasimy zapewne. Dobra, i teraz lecimy z tą stroną i tą stronę na pewno będę chciała zrobić sobie te ramki. Ale jak? Powiem wam, że nadal nie do końca wiem, jak chcę to zrobić. Bo tak, tu jest ten środek, no to to musi być na środku, żeby to miało sens. Jedno musi być na dole. Tak. I jedno musi być na górze. Tak. Czekajcie, chyba że weźmiemy sobie tak. I tak, o. Dobra. To sobie weźmiemy trochę niżej, to sobie weźmiemy trochę wyżej. Dobra. Mamy to tak i ja chciałam tam raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, prawda? Nie. Tu mam weekend, czyli poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek. Tam dwa, tu trzy. Dobra. Jezu. <laughs> Dobra, czyli chcemy to sobie podzielić na 2. 16 na 2 to 8, czyli tutaj będzie środek, tutaj i tutaj. Dobra. Wiecie co, to ja to chyba... Nie, nie będę przyklejać jeszcze. Zrobimy sobie tak, żeby nie nachodziło. O. Zrobimy sobie tutaj.
Tak, to będzie przyczepione. To sobie zrobimy odtąd. O, wchodzę głową chyba. <laughs> A ja jestem nieuczesana, więc mam nadzieję, że moja czupryna wam tam nie weszła w kadr. Mam taką cichutką nadzieję. Dobra. I tu sobie zrobimy tak o. Tak o. I tu sobie zrobimy tak o. Jezu, jakie ramki mam po prostu od linijki. No kto by pomyślał, że u mnie będą ramki bez linijki. <clears throat> W sensie właśnie od linijki. O, już mi głos siada. A to niedobrze, bo jeszcze poza tym filmem muszę dwa nagrać. Dwie tygodniówki jeszcze przede mną. Jak to jest, jak człowiek chce wszystkie naraz nagrać. Ale wiecie, jak to jest. Jak nie nagram ich od razu, to potem siadać raz w miesiącu, w sensie co tydzień i kminić te tygodniówki, to w ogóle mija się to z celem. Bo tutaj, wiecie, wszystko trzeba porozstawiać, wszystko trzeba wymyślić, a tak to jak się jest w takim ciągu tygodniówkowym, przynajmniej ja tak mam, to jak na przykład robiłam wrzesień, to tak samo zrobiłam wszystko naraz, tylko akurat wtedy jeszcze nie nagrywałam tych tygodniówek, standardowo. Bo po prostu rozmawiałam sobie z kobietą z pasją i tak jakoś przy niej nabrałam weny i wiecie, i poszło. A później październik też za jednym zamachem po prostu, wiecie, wszystkie filmy ogarnęłam, ale październik, mam wrażenie, był mniej taki, no prostszy był, nie? Kawałek papieru tu, kawałek papieru tam i jakoś tak szło. A tutaj mam już taką większą ochotę na kombinacje alpejskie. No i podoba mi się to, muszę przyznać. Dobra, to sobie od razu tam przyczepimy, żeby już było. I fajne jest to, że ja tu sobie, wiecie, jakiś taki zamysł, na przykład tej tygodniówki. No miałam zamysł, żeby tutaj kawałek na środku dać tego zielonego, ale żeby to rozłożyć jeszcze na górę i na dół, to w ogóle nie było takiego pomysłu. Nie przybrudziłam. Nie przybrudziłam, nie przybrudziłam, nie przybrudziłam. Najgorzej. Dobra, udajemy, że było przybrudzone <laughs> wcześniej. Masakra. Masakra. Dobra, ale jeszcze to tym czarnym weźmiemy, więc jakoś to pójdzie.
Ech, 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 tak to jest, jak się, wiecie, nie przybrudzi od razu, to potem człowiek zapomni. A przynajmniej ja tak mam notorycznie po prostu. Jak nie przybrudzę od razu, to zawsze zapomnę. No i teraz będzie mnie drażniło, że tu jest nieprzybrudzone, a ja już nie bardzo mam co z tym zrobić. Znaczy nie bardzo mam co z tym zrobić. No w ogóle nie mam co z tym zrobić, bo już tego nie oderwę, bo to jest, no, wiecie, taśmę w kleju. No, koniec. Dobra, trudno. Muszę nauczyć się z tym żyć. Jakoś to będzie. No, jakoś to będzie. Dobrze. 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 I tak, to będzie tutaj, to będzie tutaj. I najpierw sobie te rameczki zrobimy tutaj na te trzy rzeczy. Tylko tak sobie właśnie tutaj przyczepię, żeby wiedzieć odkąd. Potrzebujemy tu i tu. I tak dotąd myślę. A na dole myślę, że tu i dotąd. Dobra, to ile tu mamy tego? 21 na 3 to 7. O, to łatwo. 7, 14, 21. Dobra. To lecimy od razu. Lecimy od razu. Tiak, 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 tiak. Czy znowu wchodzę głową? Mam nadzieję, że nie. <laughs> Mam nadzieję, że nie. No, w ogóle jak sobie wyliczałam, to ten notes, słuchajcie, powinien mi starczyć chyba do maja. Ale teraz od listopada, przez to, że doszły mi tutaj jeszcze dwie strony do tego miesięcznego i myślę, że w grudniu też coś tam jeszcze dojdzie i może w styczniu jakieś postanowienia dojdą czy coś, to pewnie raczej będę potrzebować, pewnie się ten okres skróci, ale myślę, że tak do wczesnej wiosny to spokojnie mi wystarczy ten notes. I tak aż dziwnie, wiecie, będzie zmienić ten notes. Powiem wam, że ja jestem do niego tak przyzwyczajona, a przez to, że ma trzy kolory kartek, to za każdym razem mam takie poczucie, że zmieniam notes. W sensie jak zmienia mi się kolor kartek, to mam wrażenie nowego notesu. I to jest w ogóle bardzo przyjemne uczucie. <laughs> Bardzo to jest przyjemne uczucie, bo wiecie, że zmiana notesu to jest zawsze takie odświeżające, chociaż też dla niektórych na pewno stresujące, no bo to zawsze ma się takie poczucie, że kurczę, no to teraz muszę zrobić coś fajnego, nie? Coś takiego, żeby to było wow, nie?
Ja się staram wyzbyć takich myśli i raczej czerpać z tego po prostu radochę. Nie rozkminiać za mocno. I całkiem nieźle mi to na szczęście wychodzi. No ale wiem, że niektórzy właśnie dosyć mocno się stresują tym, żeby to, wiecie, ładnie wszystko wyglądało i żeby, wiecie, robiło wrażenie i w ogóle. Dobra, mamy to, mamy to, mamy to. Dziwnie te ramki wyglądają. Trudno. Mamy 13, 14. Poprzednia tygodniówka, mam wrażenie, była ładniejsza. Ta jest taka mniej ładna, ale trudno. Czekajcie, 8, prawda? 8, 14, dobra. Czyli tak, bierzemy sobie 8. Naklejki tosiakowe, jakby ktoś jeszcze nie wiedział. Mam sklepik z naklejkami i w sklepiku z naklejkami można kupić moje naklejki, które są piękne i wspaniałe i cudowne i najlepsze w ogóle. Uwielbiam je. Uwielbiam moje naklejki. <laughs> No tak, trudno by było, jakbym mówiła coś innego, nie? Że nie, nie kupujcie, nie są fajne i w ogóle. Nie, moje naklejki są super. Są super, są super. Sama korzystam od lat i sobie chwalę. Dobrze, poniedziałek na górze. Zawsze się boję, że się pomylę, wiecie? Że walnę jakieś takie w ogóle głupoty w tych tygodniówkach i na przykład uświadomię to sobie jakoś dużo później. <laughs> Najgorsze, że to jest możliwe. Wtorek. Tak, w ogóle zostawiłam sobie ten arkusz, bo jest strasznie brudny, tutaj nachlapało mi farbą. Ale mówię, nie będę wyrzucać pochlapany farbą, przecież ja zużyję. Do sprzedaży to może niekoniecznie, ale ja zużyję. Środa, czwartek, piątek. Gdzie jest piątek? Tu jest piątek. Dobra. Aż mnie drażni to, że to jest tutaj niestentegowane. Strasznie mi to irytuje. Ale co poradzić? Nie poradzę. Dobrze, no i teraz te ramki fajnie by było właśnie też białym złotkiem jakoś tam przejechać, myślę. I tak, pomyślmy sobie, co tu jeszcze można by wkiełbasić, bo mam te moje cudne cudności i myślę, że jakąś cudną cudność tutaj sobie wykorzystam. Może tego wilka z dużych ozdobników, bo on tutaj, tak, tutaj go damy, on tutaj pięknie zagra, akurat zapełni mi tą lukę. No, to było dobre posunięcie. Dobrze, dobrze to się, dobrze to się. <laughs> Dobrze to się, to by się coś przydało jeszcze.
Tu by się coś przydało, tu by się coś przydało. Ale co by się tu przydało? O, tu mam takie listki. Może takie listki bym sobie tutaj wkiełbasiła. O. O, takiego listka, a w dniach tygodnia jest chyba... O, jeszcze jest tutaj szyszunia. Szyszunia jest i taki inny listek. To może też go sobie tutaj weźmiemy. O, dobra, i nie ma dziury. Nie lubimy, jak są dziury. Znaczy ja nie lubię, jak są dziury. Tak, to to mamy, to mamy, to mamy. I teraz tak, teraz sobie zrobię czarne tutaj obwódki. Czarny distress, black suit. Nie wiem, czy to się suit mówi, czy co. I z Allegro, z AliExpress kupiona szczoteczka. To są szczoteczki do makijażu. Są też jakieś pojedyncze, widziałam w Actionie, że sprzedają. No i wiadomo, jakieś AliExpressy i inne tego typu rzeczy. Tu miałam sobie tutaj zaciemnić, żeby się tak nie rzucało w oczy. O. O, i ja to sobie tak tutaj wszędzie przybrudzam tym czarnym. Bo mi ten klimacik tutaj świetnie pasuje. Oj, oj, za dużo. <laughs> Trudno. Mi ten klimacik tutaj tak dobrze pasuje do tego czarnego. Jeszcze się nie nauczyłam, jak panować nad tą szczoteczką, żeby, wiecie, właśnie nie zostawiać takich brudasków. No, wszystko przede mną. Dopiero zaczynam przygodę z tymi szczoteczkami. A dziewczyny skraperki już takie, wiecie, profesjonalne, to te szczoteczki to już chyba dawno temu odkryły. Tylko ja jestem taka, wiecie, 100 lat za wszystkimi. Niestety. Powiem wam, że podoba mi się to takie przyciemnianie na czarno. W sensie ten listopad tak mi tutaj dobrze gra. Tylko to ciemne, no nie wiem, jakieś takie mam mieszane uczucia co do połączenia tych brązów ciepłych. Dobra, następną tygodniówkę weźmiemy sobie pewnie z tym ciemniejszym jeszcze brązem i zobaczymy, jak on będzie grał. Dobra, i jeszcze bym sobie jednak mimo wszystko dołożyła tutaj tego białego złotka w jakichś tam różnych miejscach. Mam tutaj wodę, mam tutaj farbę przygotowaną, to jest Kuretake Gansai. Trochę rozcieńczymy, bo trochę zdążyło się uptentygować. Tak, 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 tak. Łapiemy wody. Dobrze, i co ja bym tu chciała sobie porobić? Na pewno wokół tych ramek bym chciała sobie porobić takie srebrzenia. O.
A może tym razem całe te ramki sobie przejadę? A co mi tam? Kto mi zabroni? Słuchajcie, kto mi zabroni? Nikt mi nie zabroni. Jeszcze jakby to był live, to byście powiedzieli, nie, już zostaw. Ale ta tygodniówka mi się mniej podoba niż ta poprzednia. Możecie mi napisać, która tygodniówka wam się bardziej podoba. Czy ta, czy ta z zeszłego tygodnia, bo ta z zeszłego tygodnia chyba do mnie na przykład bardziej przemawia. Aczkolwiek tutaj podoba mi się, ta zieleń mi się podoba, tylko mam wrażenie, że te przybrudzenia takie ciepłe, no nie do końca mi tu grają. <coughs> Ale boję się, że jakbym je tak na czarno przybrudziła, to znowu by było już strasznie, strasznie smutno. No nic, może jedną spróbujemy na czarno przybrudzić. Swoją drogą nigdy nic nie brudziłam na czarno, tylko tutaj wiecie, w ogóle pierwszy raz tutaj tych czarnych farb, nie farb, tylko tych tuszy używam do tych tutaj brzeżków, bo ja to się boję czarnego. Jeszcze w art journalu to się nie boję tam farbą czy czymś, to w ogóle żaden problem, nie? Ale w bujo czarnego to tak, zawsze czuję opór. No dobrze, no i chciałabym jeszcze tutaj z tej strony i to chyba sobie po prostu jakoś to poprzejeżdżam, żeby nie było smutno. O, tu sobie przejedziemy, żeby była też taka niby ramka, nie? Srebrna. Ona się i tak nie będzie rzucać w ogóle w oczy, będzie widoczna tak naprawdę tylko pod światło, więc na lajciku. No i dobra. I słuchajcie, ja bym to tak zostawiła, szczerze mówiąc. Myślę, że już tu nic więcej nie będę dokładać. Tygodniówka jest jaka jest, no idealna może nie jest. Nie jest tak ładna jak poprzednia, ale wydaje mi się, że też nie jest zła. Może w następnej tygodniówce spróbujemy zrobić nie tym ciemnym, tylko tym czarnym. To przybrudzenie tutaj po boczkach. Zobaczę, jaki mam zaplanowany papier następny. I będziemy tak czynić. A póki co bardzo Wam dziękuję, że ze mną byłyście. Mam nadzieję, że Wam się podobała ta tygodniówka. Zapraszam Was oczywiście na film w środę i zapraszam Was na co? Na kolejną tygodniówkę za tydzień, w sobotę, bo tygodniówki mamy w sobotę. No, bardzo Wam dziękuję. Zostawcie koniecznie kciuka w górę. Jeżeli dotrwałyście do tego momentu, to wpiszcie mi w komentarzu dziwny ptaszor. <laughs> Zobaczymy, kto dotrwał. I możecie mi napisać, co to za ptak tak w ogóle, tak swoją drogą. No i będę się zastanawiać, czy następną tygodniówkę właśnie już nie brudzić na ciemno i chyba tak spróbuję zrobić. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra, bardzo Wam serdecznie dziękuję za obecność. Zostawcie kciuka w górę, zostawcie komentarz tak jak prosiłam i widzimy się w następnym filmie. Dzięki wielkie, pa, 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 pa!